Instrukcja wykonania resetu licznika absorbera w drukarkach Epson programem Wic Reset Connect. Do wykonania resetu niezbędne będą komputer z systemem Windows od wersji 7 do 11 z dostępem do internetu, przewód USB do podłączenia drukarki. Program nie działa przez Wi-Fi. Drukarka obsługiwana przez program Wic Reset Connect. Wykonanie resetu rozpoczynamy od sprawdzenia komunikacji z drukarką. W tym celu uruchamiamy program Wic Reset Utility. Po uruchomieniu programu może pojawić się okno kreatora, lecz nie będziemy z niego korzystać, dlatego zamykamy go, klikając Close Assistance Forever. W panelu po lewej stronie powinna być widoczna Twoja drukarka. Jeśli drukarka łączy się również przez Wi-Fi, będzie widoczna przez oba połączenia. Zaznaczamy drukarkę, wybierając połączenie przez przewód USB. Następnie klikamy przycisk Read Waste Counters. Jeśli program masz w języku polskim, będzie to przycisk Czytaj liczniki odpadów. Po chwili powinno pojawić się okno z aktualnym stanem liczników w drukarce. Gdy stan licznika w drukarce wynosi około 100%, należy go zresetować, aby móc dalej korzystać z drukarki. Jeśli po kliknięciu przycisku nie pojawi się okno ze stanem liczników, oznacza to, że komunikacja z drukarką jest niewystarczająca do wykonania resetu. W dolnej części programu pojawią się błędy w komunikacji wyświetlane w kolorze czerwonym. Przyczyną może być zbyt długi i słabej jakości przewód USB, zalegające w drukarce niewydrukowane dokumenty lub aktywny program Status Monitor. Jednak najczęstszą przyczyną jest brak zainstalowanego w komputerze oryginalnego sterownika Epson. Jeśli uruchomisz procedurę resetu bez wcześniejszego sprawdzenia komunikacji z drukarką, a będzie ona nieprawidłowa, wówczas program automatycznie wyloguje Cię po 3 minutach, a licznik w drukarce nie zostanie zresetowany. Wpisz w wyszukiwarkę markę i model drukarki, a następnie dopisz słowo sterowniki. Przejdź na stronę Epson. Pobierz i zainstaluj oryginalny sterownik do swojej drukarki. Po zainstalowaniu sterownika odłącz drukarkę od komputera i podłącz ją ponownie.
Następnie ponów próbę odczytania stanu liczników. Jeśli stan liczników został odczytany, oznacza to, że można przystąpić do wykonania resetu. Zamknij program Wic Reset Utility i przejdź do folderu, gdzie został pobrany program Wic Reset Connect. Kliknij na nim prawym przyciskiem myszy, aby z rozwiniętego menu wybrać opcję Uruchom jako administrator. Jeśli pojawi się komunikat o nadanie programowi uprawnień, zatwierdź je klikając tak. W trakcie resetu może być podłączona do komputera tylko resetowana drukarka. W pole Token wprowadź zakupiony kod. Uwaga! Po wciśnięciu przycisku rozpocznie się resetowanie licznika w drukarce. Aplikacja nie będzie w tym czasie wyświetlać dodatkowych komunikatów. Proces ten trwa około 2 minut i nie wolno go przerywać. W tym czasie nic nie klikamy i cierpliwie czekamy, aż pojawi się informacja o zakończeniu pracy programu. Gdy pojawi się komunikat o zakończeniu resetowania, zamykamy program. Następnie wyłączamy drukarkę i po odczekaniu kilku sekund włączamy ją ponownie. Jeśli zobaczysz ten komunikat, oznacza to, że serwer jest obecnie zajęty. Spróbuj ponownie za 2 minuty. Nie musisz się martwić, jeśli nieprawidłowo wykonasz procedurę resetowania i licznik w Twojej drukarce nie zostanie zresetowany. Wystarczy, że skontaktujesz się z nami, a otrzymasz nowy kod do wykonania resetu oraz profesjonalną pomoc. Pamiętaj, że pojemnik na zużyty tusz, który znajduje się w drukarce, z czasem się zapełni i będzie wymagał wymiany. Jeśli błąd przepełnienia pojawił się w drukarce po raz pierwszy, prawdopodobnie jego wymiana nie jest jeszcze konieczna, ale warto skontrolować jego stan. Zakupując kod od producenta oprogramowania, możesz liczyć na najlepszą obsługę oraz w razie potrzeby profesjonalną pomoc.